Yo, Skrill, drop it hard.
Cześć, witajcie, ServerKondziu. Dzięki wielkie za pół tysiąca subów. Wiem, że większość z nich są to puste suby, no ale każdy youtuber chyba o tym dobrze wie. Może i was jest o wiele mniej, ale i tak wam bardzo dziękuję i z tej okazji chciałbym wam puścić film, który sam stworzyłem od początku do końca w ciągu tygodnia. Film przedstawia różne scenki z filmów. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i życzę miłego oglądania. Cześć, dzięki jeszcze raz i nara.
Wiesz, skąd przyjechali czarni do Ameryki?
Z Afryki?
No właśnie. Handlarze niewolników przywieźli ich z Afryki. A myślisz, że to taka prosta sprawa wysiąść na plaży w Afryce, złapać w siatkę zwinnego, silnego murzyna i wywieźć go za ocean?
Chyba nie.
No jasne, że nie. Udało im się to zrobić, ponieważ wywozili tylko takich, co albo nie potrafili spierdolić przed siatką, albo byli największymi gołąbami z plemienia i wódz sprzedawał ich za paczkę fajek, bo i tak nie miałby z nich pożytku. I ci wszyscy nieudacznicy pojechali do Ameryki. Pożenili się, porobili dzieci. Świat poszedł do przodu, pojawiły się komputery, amfetamina, samoloty, ale co z tego, jeżeli ich serca pompują tę samą krew, są potomkami człowieka, który na własnym podwórku dał się złapać w siatkę, więc nie uważam, że naszym chłopakom brakuje luzu, kapujesz?
Mamy słowo na K, na P, na H. Co jest najsmutniejsze, że te wulgarne, okropne słowa używane są nawet w takich sytuacjach życiowych, w których emocje są nieobecne.
Dobra, dobra. Wystarczy. Czarnuchu. Halo?
Czarnuchu? Bolec pogięło cię, silnoręki mówi.
A?
Będziesz miał gości.
Przyjadą założyć mi kablówkę?
Pyta, czy przyjadą mu założyć kablówkę.
Daj mi tego głąba. Jutro o 8:00 przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal.
Jaki szmal?
Nieważne.
To gangsterzy?
Biznesmeni. Czy to jasne?
Tato, a dlaczego do mnie, a nie do ciebie albo do silnorękiego?
Bo tak postanowiłem, synu. Umówiłem się z nimi w twoim klubie, ale mogę się trochę spóźnić. Dlatego pod moją nieobecność masz się zająć tym, żeby było miło. Masz zrobić dobry grunt pod interesy.
Ale ja jutro nie mogę.
Dlaczego?
Bo w piątki mam siłownię.
Masz też klub i agencję towarzyską, które ci kupiłem i dlatego spotkasz się z nimi i zorganizujesz im taką balangę, jakiej jeszcze w życiu nie widzieli.
To znaczy co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Słucham?
Weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszy alkohol i tyle koksu, ile potrafisz unieść. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker, rozumiesz? Jeżeli będzie chciał przelecieć murzynkę,
Nie mam murzynki w agencji.
to pomalujesz jednego z naszych chłopców czarną farbą. Wszystkiego ma być w opór.
A jeżeli...
A jeżeli będą chcieli pójść do muzeum lotnictwa, to zabierzesz ich do muzeum lotnictwa, kurwa jego mać.
Replay! Replay! No, no, no nie dały z tego replaya.
Może powtórzymy angielski?
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. No, I.
I.
M.
M.
I am.
No wiem, I am.
You are.
You are. No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty
Co ja? Co ja?
mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, kurwa! Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Ta, krew od razu.
I bo czego to jest odmiana?
No jak czego?
No jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego.
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego? Tu?
M?
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś.
Hej, nasi tu byli.
No i w pizdu i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.